Dzień dobry, witam wszystkich, witam z Jastrzębiej Góry ponownie. Kochani, zapraszam Was oczywiście do odwiedzenia tej pięknej miejscowości nadmorskiej. Naprawdę, słuchajcie, warto. Też jeżeli mam okazję, to z psem, jak widać, chodzimy na spacery jeszcze przed pracą, żeby się trochę dotlenić, słuchajcie. A jest tutaj gdzie spacerować, to nad brzegiem morza, to są piękne też tutaj lasy. A więc słuchajcie, zapraszam Was serdecznie tutaj do nas nad morze, nad Bałtyk. Pogoda jest ok, więc naprawdę myślę, że warto skorzystać z urlopu, z wakacji. Zapraszam. Po reklamie Jastrzębiej Góry czas na starocie, antyki. Chciałbym się pochwalić zegarem. Przywiozłem go z Holandii. Zegar osadzony na czerwonym marmurze. Dwie takie wazy, pucharki z przykrywkami po bokach. Zegar ten długo nie postał, długo się nim nie nacieszyłem. Znalazł już swojego właściciela. Zobaczcie sami, naprawdę piękne. Kolekcja 12 talerzy Franklin z motywem łownych ptaków. Kolekcja liczy 12 sztuk. Dwie sztuki zostały sprzedane, powędrowały do pani Marii. Oczywiście z tego miejsca ją serdecznie pozdrawiam. Sprzedaję je osobno po 45 zł za sztukę.
Doszły też laleczki, kilka sztuk. Cena ta sama, 40 zł. A to już zestaw dla 6 osób z białej porcelany z motywem fiołków Eschenbach. Cena tego zestawu to 340 zł. I na koniec pokażę Wam dwie półeczki, gablotki drewniane z mosiężnymi bibelotami. Znaczy część jest też cynowa. Ceny w granicach od 5 do 10 zł. Za sztukę oczywiście. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do komentarzy. Za wszystkie oczywiście miłe słowa bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.